Że poświęcili praktycznie znaczną część soboty na to, żeby nam to wymienić. Czy ta cena tysiąc siedemset złotych za przewód w Fiacie Ducato, bo można powiedzieć, że to wszystko, co podzespoły, które są w tym naszym Hymerze, to są z Fiata Ducato, czy to jest cena adekwatna do wykonanej pracy? Oczywiście na tą cenę się do końca nie zgodziłem, dlatego no, zbiliśmy to na tysiąc czterysta złotych. Ale wiecie, w, no, w trakcie były takie różne scenki odgrywane, które no, łatwo jesteśmy w stanie zobaczyć, czyli poczekajcie, wyjdę do innego pomieszczenia, zadzwonię do szefa, czy szef się zgodzi, czy rzeczywiście jest to dobra cena, czy on przyjmie taką cenę i tak dalej, i tak dalej, po czym wraca, wiecie, po kilku sekundach, no dobra, szef się zgodził na tą niższą cenę. Ale wiecie, ja nie należę do osób, które chodzą, narzekają i tak dalej. Generalnie i tak byłem wdzięczny za to, że pomogli nam w tej sytuacji, no bo co innego miałbym zrobić, wiecie, znalezienie serwisu dla kampera tak dużego, no nie jest po prostu proste. No i tutaj oczywiście chciałbym waszą opinię, jak wy to czujecie, jeżeli chodzi o ten pierwszy wąż, czy to wszystko było zrobione dobrze, czy nie? To tak wiecie, w ramach jakiejś takiej ciekawostki chciałbym poznać tutaj wasze opinie, natomiast to jeszcze nie koniec tej historii. I co się okazało po powrocie? Znowu płyn cieknie. No i teraz wiecie, znowu załatwienie serwisu na już, co nie jest proste, nawet jeżeli gdzieś tutaj mieszkaliśmy wcześniej w rejonie, no bo wiecie, okres wakacyjny, ludzi do pracy nie ma, mnóstwo roboty, każdy przecież mechanik ma, ale udało się znaleźć jeden serwis, względnie świeży, gdzie przyjęli mnie znowu od razu, co ja jestem naprawdę zajebiście wdzięczny takim ludziom, którzy są w stanie dać coś od siebie, pomóc, zostać nawet czasem dłużej po godzinach. No i trafiłem do tego serwisu, gdzie znowu coś stwierdzono. Stwierdzono, że w tamtym serwisie złą nakładkę zastosowano przy jednej śrubie, przez to po prostu płyn ucieka. Zrobiono to no, w sposób nie do końca rzetelny. Ewidentnie było to widać, bo kiedy pokazano mi, kiedy wszedłem sobie pod samochód, nie było tutaj żadnych wątpliwości, że w pewnym miejscu ona po prostu wystaje, nie jest to odpowiednia uszczelka, no i zaczęło z tamtego miejsca po prostu kapać, ciec. Jak zwał, tak zwał, ale płyn ubywał. I tak jak w tamtym serwisie poczułem, że nie do końca zachowują się chyba fair wobec nas, tak tutaj naprawdę na chwilę obecną odczuwam bardzo dużo takich pozytywów, bo widzę, że zależy im na tym, żeby po prostu nam pomóc, bo to jest chyba tutaj najistotniejsze. Więc zobaczymy w poniedziałek, jak to będzie wyglądało i dam Wam oczywiście znać.